Znasz to uczucie, w którym utwór jest prawie idealnie zmiksowany. Poprawiasz coś o 0,1 decybela, analizujesz każdą częstotliwość, mija godzina, mija dzień, mija tydzień i nie jesteś zadowolony. Więc zaczynasz od nowa i analizujesz. Jeszcze bardziej dodam coś do wokalu, tutaj 100 częstotliwości wytnę, 200 częstotliwości różnych ułamków podbiję. I tak finalnie to nie brzmi dobrze. I myślisz, że musi to być perfekcyjnie zrobione. Trzeba włożyć w to serce. Jak nie włożysz w to serca, to nie będzie brzmiało to dobrze. I to prawda, ale to nie znaczy, że trzeba każdą częstotliwość poprawiać, przesuwać rzeczy o 0,1 decybela i używać setek tysięcy wtyczek. Miks im prostszy, tym większa szansa, że będziesz mieć to lepiej opanowane. Bo pierwsza zasada to szybkość. Im szybciej to jesteś w stanie zrobić, tym więcej możesz zrobić i tym częściej możesz tworzyć muzykę i częściej czerpać z tego radość. Tu postawimy na prędkość miksowania. Jak masz na przykład wokal, to nie chodzi o to, żeby w wokalu wycinać dziesiątki różnych częstotliwości. O, tutaj teraz, proszę Państwa, zrobię to tak, że tu wytnę tą częstotliwość o 0,37. Kto to usłyszy? Tutaj jeszcze tą wytnę, a tu podbiję, no bla, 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 wszystko będzie tak. Potem jeszcze jeden korektor, o tu podbiję i tu podbiję, o tak, oj, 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 i w ogóle wszystko. A jeszcze najlepiej o 0,5 decybela. Kto jest w stanie to usłyszeć? A tak naprawdę odpowiedni miks będzie wystarczał po usunięcie tego, co zbędne i podbicie tego, co może zabrzmieć istotnie. Na przykład zbijam tylko dół, podbijam tylko górę, odpowiednio ustawiony kompresor, trochę pogłosu tutaj dodanego, może jakiś przester, żeby to mocniej brzmiało. I jeżeli odpowiednio jest nagrany wokal, to się okaże, że więcej rzeczy nie potrzeba. No, ewentualnie odciąć niskie częstotliwości. Czasami jak trzeba, to użyć de-essera czy jakichś dodatkowych rzeczy, ale w gruncie rzeczy, jeżeli przy prostym miksie to będzie brzmiało poprawnie, takim nawet jak ja tutaj zastosowałem, no dobra, jeszcze tu wyższe częstotliwości lekko podbiłem, to będzie brzmiało sensownie, to wystarczy często.
Zakładane maski w teatrze, choć nie grałem. Ona powiedziała, że mnie kocha, ale to nie byłem ja. To inna postać, inna rola.
A jeżeli zaczniesz kombinować, układać 50 korektorów, 50 kompresorów, to prędzej się pogubisz i tak nie będzie to brzmiało dobrze. Więc zrób to szybko i prosto. Filmy o tym, jak miksować wokal, są u mnie na kanale albo w kursach takich jak Pakiet Mix. I podobnie jest z resztą elementów.
W gruncie to wystarczy opanować częstotliwości za pomocą korektora, czyli usuwasz to, co niepotrzebne, tak jak w tym basie usunięte są wysokie częstotliwości, bo trochę za bardzo harczał.
Kocha, ale to nie byłem ja, to inna postać, inna rola, tylko reżysera brak, reżysera brak.
W innych instrumentach usunąć częstotliwości z dołu, które są niepotrzebne, basowe, tak jak w tym padzie. No dół nie jest mi potrzebny, nawet jeżeli jest go mało. Dodać pogłosu, kompresji sidechain, tak żeby pewne elementy ściszały się, kiedy uderza stopa, bo im więcej zaczniesz tutaj kombinować i oj, a może ja tutaj usunę jeszcze taką częstotliwość. Kto to usłyszy? Na serio. Chyba że ewidentnie coś słyszysz, że to poprawia ci brzmienie. Kieruj się tym, jak to czujesz, jak słyszysz, a nie, że trzeba, że gdzieś widziałeś, jak trzeba zrobić, bo im prościej, tym szybciej to zrobisz i zamykaj, zamykaj. Okej, brzmi, a nie będę 20 razy poprawiać, oj, może tutaj o 0,1 decybela. Tego naprawdę nikt nie usłyszy, ani nawet ty. To jest złudzenie. Skupiaj się na elementach istotnych, czyli zaczynasz od ustawienia poziomów głośności. Jeżeli coś jest dobrze ustawione głośnościowo i najważniejsze elementy, takie jak wokal czy perkusja nie giną, bas nie jest za głośny, to już jest bardzo dużo. Potem usuwamy niepotrzebne częstotliwości korektorem, podbijamy te, które są ważne, tworzysz głębię, panoramujesz rzeczy po lewej, po prawej stronie, nadajesz głębi, tak jak opowiadałem to w tym wideo tutaj. Potem odpowiednio pokompresować rzeczy i w wielu wypadkach więcej nie trzeba. Dodasz pogłosy i to już, jeżeli brzmi na tym etapie dobrze, to nie potrzebujesz do tego fancy wtyczek. Weźmy sobie perkusję. Co z nią trzeba robić? Jeżeli odpowiednie są sample, to w wielu wypadkach niewiele trzeba z nią robić. Może podbić jakąś częstotliwość, tak jak tutaj ja mam. Dodać trochę przesteru, żeby była mocniejsza, miała więcej tych wysokich częstotliwości, żeby po prostu tłukła mocniej i tyle. Na werblu usunąłem tylko niskie częstotliwości, dodałem pogłosu i brzmi to ok.
Zakładane maski w teatrze, choć nie grałem. Ona powiedziała, że mnie kocha, ale to nie był.
Nie ma tu żadnej kompresji, poza kompresją na całej grupie perkusji i lekkim przesterze, żeby jeszcze dodać tej mocy, jak leci ta perkusja. I czy dałoby się to lepiej zmiksować? Na pewno, ale to jest wystarczające i bardzo dobrze brzmiące.
żeby to już publikować i patrzeć, co z tym utworem się dzieje. W większości elementów mam tylko odcięte niskie częstotliwości, żeby nie kolidowało mi to z basem i nie zabierało przestrzeni. Tak jak w tych perkusjonaliach, czy tutaj. Im prościej to robisz, tym dla ciebie lepiej. Bo im dłużej to miksujesz, to twoje pomysły, unikalna wizja zostaje schowana w szufladzie. Masz mniej czasu na to, żeby je realizować, tylko siedzisz i zastanawiasz się nad nieistotnymi elementami. Zamiast puścić i robić kolejny utwór. Puszczasz kolejny utwór. Nawet jeżeli tamten ląduje w szafie, to masz szansę zrobić kolejne zamiast tej perfekcji się cisnąć. Przecież ta perfekcja to jest strach przed oceną, strach przed porażką, strach, że ktoś wyśmieje twój utwór. A niech się śmieje. Jakie to ma znaczenie? To ty będziesz jechać dalej bezkompromisowo ze swoją wizją, jeżeli nie będziesz się zatrzymywać i będziesz to robić szybko. Masz dysk zapchany wtyczkami i masz wrażenie, że ciągle ci czegoś brakuje. Tajemnego rozwiązania, które spowoduje, że twoje miksy zabrzmią dobrze, profesjonalnie. Ale wiesz, czego ci brakuje? Świadomości tego, jak to zrobić, jak użyć narzędzi, żeby miks nie był zlepkiem przypadkowych dźwięków, który nie ma przestrzeni, jest płaski i jak odpalasz na słuchawkach albo w aucie, to brzmi źle. Do tego jest kurs Pakiet Mix, który do 3 sierpnia, do niedzieli jest 25% taniej. Link w opisie. Wszystko na ten temat, jak używać kompresora, pogłosu i korektora. Zapraszam i widzimy się w kolejnym odcinku.